Kolejna rzecz, mogą się okazać limiterem nie nogi u niektórych, a na przykład ręce. No bo zrobienie tych 100 rzutów chociażby tą 9-kilogramową piłką, no może być jakimś wyzwaniem dla obręczy barkowej i to ona może odmówić posłuszeństwa na samej końcówce. No i znowu taki detal, że po każdym rzucie, żeby jednak tak strzepnąć te ręce, żeby je rozluźnić i przygotować do zabrania tej piłki, to jest jak w wiosłowaniu. To oddanie tego wiosła to jest taki moment odpoczynku, nie? Takie ułamki sekund, ale to jest właśnie takie odpuszczenie tego napięcia, czy izometrycznego, czy koncentrycznego, nieważne. Po prostu te mięśnie w tym momencie zmniejszyły poziom swojej pracy i to już jest dla nich chwila oddechu i to jest niezmiernie ważne, żeby takie momenty wykorzystywać.
Dokładnie, dokładnie. No wiele aspektów, żeby to komfortowo w miarę wykonywać. No nawet nacisk na tą piłkę po prostu będzie tutaj, ile my energii swojej wkładamy, żeby to...
Łokcie na bok, muszę ją trzymać, ściskać. Pod, ona mi wisi spoczywa na dłoniach, nie? Więc
Dokładnie. I teraz patrzysz na stawy łokciowe, zaangażowanie mięśni dwugłowych ramienia, no jak na ramiennych stabilizujących, czy one będą względnie jeszcze miały ten przepływ krwi, czy nie, czy tu będzie długa praca izometryczna, bo wbrew pozorom tu możemy jedną pozycję dość długo trzymać. I no tutaj skurcze, no mnogość i zróżnicowanie tych skurczów, no warto w tej specyfice uwzględnić.